Jeden z naszych klientów zorganizował ostatnio imprezę świąteczną dla swoich pracowników i zapytał nas, czy taki przychód, czy takie świadczenie niepieniężne na rzecz pracownika powinno być jakoś doliczone do jego PIT-u, czyli do podstawy opodatkowania. Ostatnio mówiliśmy o tym, kiedy świadczenie niepieniężne będzie stanowiło dla pracownika przychód ze stosunku pracy. Dla przypomnienia, po pierwsze musi być za zgodą pracownika, po drugie w jego interesie, musi przynosić mu korzyść, a ta korzyść musi być wymierna i indywidualnie powiązana z danym pracownikiem. Wigilia firmowa jest organizowana w interesie pracodawcy, a nie pracownika. Udział w niej jest dobrowolny i co do zasady zaproszeni są na nią wszyscy pracownicy, czyli ma charakter ogólny. Nie da się też uznać, że pracownik wydałby pieniądze swoje prywatne na udział w takiej imprezie, gdyby pracodawca takiej wigilii nie zorganizował. Czyli podsumowując, tym razem Skarb Państwa nie sięgnie do kieszeni pracodawcy i pracownika. Udział w wigilii firmowej nie jest przychodem opodatkowanym ani oskładkowanym dla pracowników.